Dzień dobry Państwu, nazywam się Jan Kubań i w dzisiejszej serii Gość PAFERE gościmy pana Marka Ciesielczyka,
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
który jest przewodniczącym dziwnego tworu partyjnego o nazwie Antypartia.
Tak, Antypartia jest najbardziej chyba nietypową partią zarejestrowaną na świecie, ponieważ ma tylko jedną cechę partyjną, to znaczy jest zarejestrowana. Pozostałe są antypartyjne.
Antypartyjna. Czy celem głównym Antypartii jest walka z systemem, z tak zwanymi elitami, z nomenklaturą, z ludźmi, którzy rządzą i nadużywają tej władzy? Czy tak?
Nie tyle walka, co zmiana, gruntowna zmiana systemu, chociaż Antypartia, nazwa Antypartia wskazuje, mogłaby wskazywać, że jesteśmy anarchistami, ale nic bardziej mylnego. Chcemy po prostu zaproponować inne rozwiązania, mówiąc w skrócie, w pewnym uproszczeniu, podobne do tych, jakie obowiązują na przykład w Szwajcarii.
Jasne. No i teraz partia powstała kiedy?
Zarejestrowana została w styczniu tego roku, czyli formalnie istniejemy parę miesięcy, ale muszę powiedzieć, że wczorajsze czy przedwczorajsze wydarzenia związane z ogłoszeniem wyników pewnego sondażu sprawiają, że niektórzy mogą myśleć, że jesteśmy już bardzo dojrzałą partią.
Jasne. Co to było za wydarzenie? Co to był za sondaż?
Jedna z pracowni, trzeba powiedzieć bardzo prestiżowa, nagrodzona przez Uniwersytet Jagielloński za bardzo trafne sondaże, Social Changes.
To jest polska pracownia czy polska?
Tak, tak. Nazwa angielska, ale polska pracownia, która należy do pięciu najlepszych chyba w Polsce, opublikowała wyniki sondażu, który został przeprowadzony na próbie tysiąca dziewięćdziesięciu sześciu dokładnie osób.
Mhm.
I z tego sondażu wynika, że cieszymy się poparciem czternastu procent osób, co nam daje trzecie miejsce za PiS-em trzydzieści trzy procent i Koalicją Obywatelską dwadzieścia trzy procent, a wyprzedzamy na przykład Hołownię jedenaście procent, Konfederację i Lewicę po siedem procent.
Czy ten wynik zaskakuje pana jako przewodniczącego?
I tak i nie, zawsze to mówię i tak i nie, ponieważ z jednej strony faktycznie można by sądzić, że nowe ugrupowanie nie ma prawa mieć takiego wyniku, natomiast z drugiej strony trzeba powiedzieć, że w ciągu tych paru miesięcy objechaliśmy całą Polskę. Byliśmy praktycznie wszędzie, od Suwałk po, po Jelenią Górę, od, od Wybrzeża Zachodniego po Bieszczady. I także byliśmy obecni, jesteśmy obecni w mediach i to nie tylko lokalnych, ale na przykład pisał o nas dziennik Rzeczpospolita, czy też dziennik Super Express. Nawet wczoraj ukazał się bardzo ciekawy artykuł na nasz temat. W związku z tym no, można także powiedzieć, że to nie jest zaskoczenie. A także nie jest to zaskoczeniem ze względu na nazwę. Przypuszczaliśmy, że sama nazwa podziała na na wyborców, potencjalnych wyborców i tak też się stało. Pewna część osób zagłosowała, czy chce, chce głosować na nas ze względu na nazwę.
Ponieważ nasza fundacja jest fundacją edukacyjną, ja bym chciał zapytać trochę, trochę o kuchnię tego sondażu. Czy to sondaż był zlecony przez kogoś z zewnątrz, czy to wyście zamówili ten sondaż?
No, zamówiliśmy ten sondaż dla własnych potrzeb, licząc na to, że może będziemy mieli ze dwa do trzech procent. Sondaż był dosyć ciekawie przeprowadzony, dlatego że oprócz pytania, na kogo byś zagłosował, gdyby Antypartia brała udział w wyborach, były postawione jeszcze trzy inne pytania, czy w ogóle słyszałeś o Antypartii? Okazało się, że dziesięć procent osób słyszało. No to skąd się wzięło czternaście w takim razie, więc można przypuszczać, że to spowodowała ta nazwa, ale były też dwa inne pytania, które dotyczą naszego programu. Wybraliśmy takie najbardziej kontrowersyjne chyba punkty programu. Czy jesteś za tym, aby kandydatów do Sejmu, Senatu, pro-, kandydatów na prokuratorów oraz sędziów poddawać badaniom na prawdomówność, na wariografię? No ktoś by mógł powiedzieć, że to jest trochę zwariowany pomysł, ale proszę zwrócić uwagę, że także w, w systemie prawnym w Polsce wariograf jest uznanym środkiem pomocniczym, jako pomocniczy środek dowodowy, no i stosowane badania są we wszystkich wywiadach.
No już niech pan nas nie trzyma w tym napięciu. Ile osób odpowiedziało, że tak?
No i proszę sobie wyobrazić, że sześćdziesiąt procent ankietowanych uznało, że to jest dobry pomysł. Część była niezdecydowana, a tylko siedemnaście procent było przeciwnych. A drugie pytanie z naszego programu dotyczyło, no można powiedzieć, że ono ma charakter, ten postulat ma charakter populistyczny, ale nie do końca bym się zgodził. Czy jesteś za tym, to co postuluję, za, za postulatem Antypartii, aby obniżyć wynagrodzenia parlamentarzystów do średniej krajowej? I tutaj odpowiedziało sześćdziesiąt osiem procent osób odpowiedziało tak, a tylko szesnaście procent było przeciwnych. Tak więc nasze, nasze takie kontrowersyjne, wydawałoby się, postulaty zyskują uznanie w oczach wyborców, czy potencjalnych wyborców.
Jeszcze, jeszcze wrócę do kuchni i zaraz zadam następne pytanie. Czy zlecając taki sondaż, wy określacie, kogo ten sondaż ma uwzględnić? Rozumiem, że grupę docelową wybiera już ta sondażownia, no bo jej zależy na, na marce, żeby pokazać, że oni nie, nie, nie fałszują tych, tych sondaży. Natomiast czy wy możecie powiedzieć, proszę, no niech będzie PiS, niech będzie K O, ale tych na przykład niech nie będzie. Na przykład Partii Przyjaciół Piwa.
Nie, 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 to zasady gry tutaj były dość jasne. Sondażownia wybrała wszystkie partie parlamentarne, plus do tego Antypartia i, i uważamy, że, że, że ta metoda była dobra.
Mhm. Ta metoda była dobra. No więc teraz tak, jeżeli mamy taki, no bo to jest zaskakujący wynik, tak? Konfederacja walczy, w gruncie rzeczy ona ma tam siedem osiem procent i jeżeli ma dwanaście procent, to jest, to jest wielki sukces, czasami spada w okolice sześciu.
Natomiast no, ten, ten wynik pokazuje, no, jest zaskakujący, bym powiedział, tak? Dla partii, która powiedzmy w sposób zarejestrowany liczy sobie dziewięć miesięcy, czyli no, dziewięć miesięcy, jest to wielkie zaskoczenie. W związku z tym wam jako partii powinno bardzo zależeć, żeby ten wynik upublicznić i upowszechnić. Rozumiem, że stały zaraz przy tej sondażowni tabuny dziennikarzy z Telewizji Polskiej, z T V N-u, Polsatu, żeby się dowiedzieć, jaki jest wynik i żeby nieść dobrą nowinę wszystkim naszym współobywatelom.
No, dziennikarze zareagowali w różny sposób, bo jak powiedziałem już wczoraj na przykład ukazał się bardzo pozytywny artykuł w Super Expressie. Natomiast Polska Agencja Prasowa, która najpierw zgodziła się na zorganizowanie konferencji prasowej, odpłatnie oczywiście, u siebie, doszła po pewnym czasie do wniosku, czy kierownictwo tej agencji, że owszem, mogą nam wynająć salę pod dwoma warunkami.
Znaczy, czy to był warunek tego, że oni potem będą tą informację rozpowszechniali, tak? Czyli, że najpierw trzeba zorganizować konferencję, tak?
Tak, tak. Oni, tak, oni, oni mieli to puścić do, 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 pod swoje adresy kontaktowe. No i okazało się po konsultacjach z kierownictwem P A P u, że owszem, mogą nam udostępnić salę pod dwoma warunkami. Pierwszy warunek, to warunki dotyczyły tematu konferencji. Z tematu konferencji mieliśmy usunąć nazwę Antypartia, na drugi warunek mieliśmy usunąć informację, że zajęliśmy trzecie miejsce. Czyli w zasadzie <laughs> powinniśmy usunąć wszystko, czego dotyczyła konferencja.
No tak, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
<laughs> Tak.
I, czyli jednym słowem zablokowano mm, e, możliwość rozpowszechnienia e, tej informacji kanałem państwowym, czyli ogólnospołecznym, który powinien być dostępny dla wszystkich.
Tak.
E, jak widzisz to? Jak pan widzi tą sprawę?
No, ja się specjalnie nie dziwię. Siedzimy tutaj obok, widzę, Telewizji Polskiej, więc wszystko jest w tej samej konwencji.
Mhm.
Ja kiedyś za czasów P R L-u walczyłem z cenzurą i za to zostałem między innymi odznaczony, zresztą mam Krzyż Wolności i Solidarności za walkę z komuną. No i po trzydziestu latach dożyłem takich czasów, że znowu cenzura mnie dosięgła.
Czyli będzie kolejny znaczek, tak, w niedługim czasie.
<laughs> Tak. Kiedyś pewnie inną odznakę otrzymam za walkę z cenzurą w, w, w Polsce, podobno niepodległej i suwerennej.
Tak. Ale w sumie dla nas, y, obywateli polskich, chyba to jest bardzo zła informacja, że instytucja państwowa y, zdecydowanie nie chce takiej informacji, no bo wy jesteście ruchem oddolnym, prawda? Tu, tu nie ma lidera, z tego co wiem, to Antypartia <clears throat> ma jakieś takie bardzo płaskie struktury, przewodniczący to tylko służy tam generalnie skrybą jest i prowadzi jakieś zebrania i je organizuje, to, to jest ten, ten wysiłek. Natomiast tu się okazuje, że wyjście z informacją jest no, praktycznie niemożliwe dla takiej, dla takiej właśnie oddolnie organizowanej struktury.
Tak, ale jak mówię, to nie jest żadna niespodzianka od kilku lat. Właściwie od trzydziestu lat jest to samo, albo w jedną, albo w drugą stronę. Dlatego postulujemy takie zmiany systemu, które by położyły kres partiokracji. No bo Polska, polski system na pewno trudno nazwać demokracją. Jest to partiokracja, czyli całkowita władza partii, czasami zupełnie absurdalna, bo jeżeli te, dowiadujemy się, że na przykład namiestniczka PiSu gdzieś w jakiejś spółce Skarbu Państwa zarabia sześć tysięcy złotych dziennie, dziennie, przeciętna posłanka, była posłanka, no to dochodzimy do tego, że w zasadzie po trzydziestu latach stworzyliśmy zupełnie absurdalny, surrealistyczny system i trzeba to zmienić. Głównie należy zmienić naszym zdaniem sposób wyłaniania ludzi, którzy kierują, którzy generalnie kierują różnymi instytucjami, także kierują naszymi pieniędzmi, <laughs> czyli są parlamentarzystami. Dlatego chcemy zmienić ordynację na większościową z J O W-ami i chcemy wprowadzić <clears throat> możliwość odwoływania posła w czasie kadencji, a także rzecz najważniejsza chyba, referendum, aby mieszkańcy naszego kraju mogli decydować w drodze referendum bezprogowego, podobnie jak w Szwajcarii obligatoryjnego, czyli wynik tego referendum jest powinien być wiążący, wiążący, tak, tak.
Wiążący, tak, wiążący dla, dla rządzących, tak, tak.
O to nam głównie chodzi. No i wtedy może nasz kraj nie znajdowałby się na szóstym miejscu od końca, jeżeli chodzi o wynagrodzenie netto, bo niestety na takim miejscu się znajdujemy i o to nam między innymi chodzi, żeby, żeby po, po kilku latach znaleźć się w takiej pozycji jak kiedyś Irlandia, Nowa Zelandia czy, czy Singapur, które w okresie pięciu do dziesięciu lat wydźwignęły się z kryzysu, z ubóstwa i są w tej chwili najbogatszymi państwami świata.
Powiedział pan na sześćdziesiątym miejscu pod względem szóstym od końca.
Na szóstym od końca. Od końca.
Wiem, że są takie dwie klasyfikacje. Jedna to jest siła gospodarki, a druga to jest poziom zarobków i Polska akurat jest na którymś tam miejscu, jeżeli chodzi o siłę gospodarki, ale dwadzieścia miejsc niżej, jeżeli chodzi o poziom zarobków. Jak tą różnicę pan by wytłumaczył? Tym, że kradną właśnie w spółkach Skarbu Państwa?
No, no, dystrybucja tych dóbr, które wytwarzamy, ona jest błędna. Tak jak już przed chwilą powiedziałem, niektórzy mają zarobki podobnie jak w państwach środkowoafrykańskich cesarze czy królowie, a inni mają te dwa tysiące. My na przykład postulujemy nie tylko dodatkowe dochody poprzez zmianę polityki podatkowej, czyli to, co zrobiła Irlandia czy Nowa Zelandia, likwidacja takich patologii jak na przykład spółki Skarbu Państwa, których nie jest trzysta, jest ich około tysiąc pięćset i one są źle zarządzane zazwyczaj. To są strasznie duże straty pieniędzy. Jeżeli by pan zlikwidował powiaty, czyli starostwa oraz urzędy wojewódzkie, proszę pamiętać, że Polska jest jedynym na świecie państwem, gdzie jest podwójna administracja w regionach, czyli w województwach. Nigdzie czegoś takiego nie ma, bo jest marszałek i wojewoda. To uzyskamy oszczędności, które by pozwoliły na zwiększenie wynagrodzeń na przykład pielęgniarek, który jest około dwieście tysięcy, o dwa tysiące złotych miesięcznie. I już mamy dzięki oszczędnościom, a my postulujemy oczywiście zwiększenie dochodów poprzez tutaj zachęcenie inwestorów zachodnich, tak jak swego czasu w Irlandii. No ale to jest oczywiście temat na debatę już czysto ekonomiczną. Nie chcemy wyważać otwartych drzwi. Po co tu wymyślać jakieś specjalne systemy ekonomiczne, skoro w wielu państwach udało się w bardzo szybkim tempie, jak mówię, pięć dziesięć lat, uzyskać bardzo dobre wyniki. Jeszcze raz, Polska wyprzedza tylko pięć państw w Europie pod względem wynagrodzenia netto. Takich państw jak Bułgaria i Rumunia. No to trochę wstyd.
Trochę wstyd, no tym bardziej, że premier trąbi, podobnie zresztą jak Gierek trąbił, że jesteśmy, Gierek trąbił, że jesteśmy siódmą gospodarką świata, tutaj jest troszeczkę niżej, ale też no, jesteśmy w jakiejś tam czołówce według tych, którzy nami w tej chwili rządzą. Jakie plany, co dalej? No bo rozumiem, ten sondaż w tej chwili trzeba będzie tą informację w maksymalnym stopniu przekazać obywatelom, tak? A co dalej? Jakie następne kroki?
Przede wszystkim budowa list wyborczych, ponieważ nie mamy pewności, czy PiS nie zorganizuje wcześniejszych wyborów na wiosnę, więc chcemy zebrać zespół do marca, kwietnia dziewięciuset dwudziestu ludzi we wszystkich czterdziestu jeden okręgach wyborczych i musimy być gotowi na taką ewentualność. Jeżeli nie, no to w ciągu dwóch lat będziemy pracować nad tym, aby budować struktury oraz budować listy wyborcze. I sądzę, że jest nas stać nie na czternaście, ale na dwadzieścia procent. Dlaczego akurat dwadzieścia procent? Proszę zwrócić uwagę, że wszystkie praktycznie sondaże wskazują, że około dwadzieścia procent tych, którzy chcą głosować, nie wiedzą na kogo, nie chcą na te partie głosować, które już są. Czyli to jest elektorat, który można by było pozyskać jakimiś racjonalnymi argumentami, a sądzę, że takie mamy.
Albo twarzą, tak jak Kukiz to zrobił ze sobą samym.
No tak, my twarzy nie mamy na razie tak znanej, ale mamy zamiar mieć czterdzieści jeden twarzy przynajmniej w każdym okręgu. A poza tym myślę, że nasz program jest na tyle przekonywujący, co pokazują choćby wspomniane wyniki badań, że ludzie poprą nas ze względu na program, a nie ze względu na twarz, no bo Kukiz okazał się twarzą, która, która <laughs> tak, no To jest dobry przykład, jak można zmarnować nadzieję tysięcy ludzi, bo przecież na niego głosowało ponad dwadzieścia procent w wyborach prezydenckich, a w tej chwili no, Kukiz jest najbardziej chyba, jest symbolem niekompetencji, nieuczciwości.
Metoda jest spalona, tak? Już.
Niestety część z nas brała udział w ruchu Kukiza.
Jasne. Bardzo dziękuję za tą krótką rozmowę i gratuluję wyniku. No i miejmy nadzieję, że dalej będziecie się rozwijać.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.